Serdecznie witamy Państwa na kolejnej konferencji prasowej Konfederacji Wolność i Niepodległość. Nazywam się Marta Czech i reprezentuję Koronę pana posła Grzegorza Brauna, który jest tutaj z nami. Obok jest poseł Krzysztof Tuduj oraz Dariusz Szumiło z partii Korwin. Dziś chcemy...
I Witold Rosowski.
I Witold Rosowski.
Z Ludowej Republiki Nowego Jorku, artysta.
Szanowni Państwo, postępująca segregacja sanitarna dotyka bardzo wielu dziedzin naszego życia. Dziś chcemy podjąć temat segregacji sanitarnej podczas koncertów oraz innych wydarzeń kulturalnych. Rząd Mateusza Morawieckiego bowiem ogranicza nam dostęp nie tylko do leczenia, do edukacji, prowadzenia biznesu, ale również dostęp do szeroko rozumianej, szeroko pojętej kultury. Znajdujemy się przed Filharmonią Narodową w Warszawie, gdzie właśnie zakończył się 18. Międzynarodowy Pianistyczny Konkurs Chopinowski. Od wczoraj odbywają się koncerty laureatów. Wszystkim laureatom, finalistom oraz uczestnikom konkursu serdecznie gratulujemy. Natomiast organizatorem konkursu jest Narodowy Instytut Fryderyka Chopina, który, jak się okazuje, wcale taki narodowy nie jest, ponieważ dopuszcza się posunięć haniebnych segregacji sanitarnej widzów, widowni na lepszą i gorszą, wyznaczając odpowiednio strefy dla zaszczepionych i niezaszczepionych, bilety dla zaszczepionych i niezaszczepionych, zmuszając bezwzględnie wszystkich odbiorców do zakładania masek oraz do udzielenia informacji na temat zaaplikowanych procedur medycznych w kontekście COVID-19. Szanowni Państwo, proszę sobie wyobrazić, że podczas koncertu konkursowego, wszystkich koncertów konkursowych, zatrudnieni pracownicy przechadzają się wśród widowni i zwracają uwagę tym słuchaczom, którzy nie mają zasłoniętej twarzy, jednocześnie zakłócając odbiór tak prestiżowego wydarzenia w skupieniu. Jako konserwatyści przywiązani do tradycji i konwenansów zdecydowanie preferujemy zgoła odmienny dress code, jeśli chodzi o podobne wydarzenia i podobne miejsca jak filharmonia, jak teatr. Dziś wystarczy przyjść na koncert w piżamie, byleby z odpowiednio założoną szmatką na twarzy. I jeszcze jedno. Proszę Państwa, biorąc pod uwagę obowiązujące procedury sanitarne oraz, jak wiemy, wątłe zdrowie Fryderyka Chopina, zadajmy sobie pytanie, czy dziś sam Fryderyk Chopin zostałby wpuszczony na koncert, na konkurs poświęcony jego genialnej twórczości i jego imieniu. Zapraszam Krzysztofa Tuduja.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, zwracamy dzisiaj uwagę na temat segregacji sanitarnej w kulturze. Podczas koncertu Poland Rock Festival na lotnisku Makowice-Płoty, Festiwal Whisky w Jastrzębiej Górze. Szanowni Państwo, to tylko kilka z licznych przykładów segregacji sanitarnej.
Kulturalnych, żeby z nich skorzystać, bądź odbywa się podział na właśnie szczepionych, nieszczepionych. No, logiki w tym nie ma, jeżeli wiemy o tym, że osoby zaszczepione również transmitują wirusa COVID-19. Szanowni Państwo, artykuł 74 Konstytucji mówi o równym dostępie do dóbr kultury. Osób działanie zabronione. Podobnie, jeżeli chodzi o przepisy dotyczące przedmiotu publicznej ekspozycji. W naszym przekonaniu, w przekonaniu Konfederacji, następuje tutaj naruszenie norm prawnych i pozostaje nam zachęcić kancelarię prawne i sądzimy, że coraz modniejsze stanie się dochodzenie odszkodowań z tytułu właśnie naruszania wyżej wspomnianych dóbr. Dziękuję bardzo.
Teraz głos zabierze Dariusz Szumiło z partii Korwin. Zapraszam.
Dzień dobry, witam Państwa. Segregacja to dyskryminacja, a dyskryminacja w Polsce jest karana. Jako przedsiębiorca chciałem zwrócić uwagę, że wszystkie wydarzenia artystyczne, koncerty, wystawy, oprócz swego aspektu artystycznego mają też swój aspekt biznesowy. Niedopuszczanie, robienie różnego rodzaju segregacji i bezsensownych warunków to jest ukryty lockdown, nie pozwalający prowadzić normalnej działalności gospodarczej. Chciałem tu zwrócić na opinię Mikołaja Ziółkowskiego, prezesa Stowarzyszenia Organizatorów Imprez Artystycznych i Rozrywkowych, szefa agencji Alter Art i twórca Open Festiwalu, który zauważa, że bezprawnie narzucone limity są zrobione w sposób niezrozumiały, nieracjonalny, nieoparty na wiedzy medycznej i na doświadczeniach europejskich. Są one o wiele bardziej restrykcyjne niż w innych krajach. Oprócz tej dyskryminacji, segregacji, wprowadza się też takie sposoby segregacji jak różne ceny biletów dla osób zaszczepionych albo i nie. Tutaj jest przykład 48. Międzynarodowym Festiwalu Pianistów Jazzowych w Kaliszu, który ma się odbyć pod koniec tego roku. Są różne ceny. Uprzywilejowani są te osoby, które skorzystają, zaszczepią się i będą posiadały certyfikat, a osoby, które tego nie mają, będą musiały płacić dużo, dużo drożej. To jest karygodne, to jest bezprawne. Jako Konfederacja sprzeciwiamy się temu. Dziękuję bardzo.
Poseł Grzegorz Braun, zapraszam.
Szanowni Państwo, stoimy u wejścia do Filharmonii Narodowej. Szczęść Boże wszystkim artystom i melomanom.
Muzycy polscy, muzycy warszawscy, którym nieludzki reżim uniemożliwił wykonywanie zawodu. Do tego skandalu, jakim jest segregacja sanitarna, bezprawny przymus zamaskowania wśród widzów, słuchaczy, dodać trzeba praktykę segregacji sanitarnej wśród pracowników Filharmonii Narodowej. Dowiadujemy się, to jest problem, który narasta już od ubiegłego roku i to jest, szanowni państwo, kolejna nielegalna praktyka, do której podżegają ministrowie konstytucyjni rządu Mateusza Morawieckiego. A teraz, ponieważ lepszy przykład niż wykład, myślę, że ja Państwu po prostu pokażę, o czym my tutaj mówimy. Proszę o chwilę cierpliwości. Chciałbym dokonać okazania pewnego rekwizytu.
Czekamy.
To ten rekwizyt, szanowni państwo, przyjrzyjcie się temu. Okaż certyfikat covidowy. Nie ma czegoś takiego w prawie polskim. Nie pozwala na takie rzeczy polska konstytucja. Filharmonia Narodowa bezprawnie i perfidnie występuje w charakterze lidera segregacji sanitarnej. Powtarzam, to nielegalne i my nie możemy godzić się na łamanie prawa. Ten rekwizyt jest w istocie aktem przestępstwa i podżeganiem do przestępstwa. Należy go jak najszybciej usunąć. Dziękujemy za uwagę. Pytań nie widzę, nie słyszę. Do następnego.